Czy są tu kobiety, które czasem po umyciu twarzy mają taką ściągniętą skórę, niczym rodzynki? Odpowiedzią na tą potrzebę, żeby ta skóra nie była ściągnięta, tylko żeby te rodzynki stały się znowu takimi naprężonymi winogronkami. <laughs> Mam nadzieję, że zadziałałam na Twoją wyobraźnię. Jest ten płyn nawilżający, który ma tutaj kwas hialuronowy, a dokładnie sól sodową kwasu hialuronowego, czyli zatrzymuje wodę w naszej skórze. To jest płyn, który przygotowuje skórę do kolejnych kroków i który niweluje natychmiastowo uczucie ściągnięcia, takiego podrażnienia po umyciu. To jest cudo i te z nas, które znają już ten produkt, uwielbiają go i bardzo często przytulają tym produktem swoją skórę. My często też mówimy na to płyn do przytulania, więc jeśli chciałabyś przytulić swoją skórę, napisz tutaj płyn do przytulania i odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej, a ja napiszę Ci, co zrobić, żebyś mogła go już wkrótce mieć i cieszyć się piękną, nawilżoną, jak winogronko, skórą. To tyle z mojej strony. Do zobaczenia.